Siemano mordeczki, z tej strony Napoljan. Dzisiaj będziemy omawiać letnie okno transferowe 2022, czyli transfery potwierdzone i plotki. Dzisiaj jest ze mną jak zwykle mój piesek Scooby i jako kamerzysta Kubas Montede.
Elo.
Dzisiaj jestem wystrojony w strój piłkarski. Czapka Napoli i koszulka Napoli, pokażę wam jaka. Wiktor Osimhen. Tak jest, nigeryjski napastnik. A więc ja już bez przedłużeń zaczynam. Pierwszym potwierdzonym letnim transferem jest Kwaracella. Kwicza Kvaratskhelia ma przejść do SSC Napoli jako następca Lorenzo Insigne, bo jak wszyscy wiemy, ale to już będzie w następnych plotkach, Insigne przejdzie do Toronto. Gruzin. Myślę, że będzie na pewno podstawowym zawodnikiem, bo to, co robi w Rosji, to jest niesamowite. Ze względu ataku Rosji na Ukrainę, Gruzin po prostu nie chciał grać w Rubinie Kazań. Następnym transferem będzie Origi. Belgijski napastnik przejdzie do AC Milanu oficjalnie, ale w Belgii no nie ma szans na podstawowego napastnika, bo jest Romelu Lukaku i Dries Mertens. W Liverpoolu też nie miał za dużych szans, bo był Roberto Firmino. Milan powinien się wzmocnić właśnie tym Origim. Origi będzie walczył ze Zlatanem Ibrahimowiczem o pierwszy skład. Myślę, że to jest za bardzo niemożliwe. Trzecim potwierdzonym letnim transferem jest Frank Kessie. Padły magiczne słowa, czyli here we go, Fabrizio Romano, najsłynniejszy dziennikarz na świecie. Kessie przejdzie do Barcelony. Oczywiście Napoli, Inter i Milan biją się o Scudetto, czyli Mistrzostwo Włoch. I jak były Mistrzostwa Afryki, to Milan bardzo się osłabił tym Kessie, w Wybrzeże Kości Słoniowej oczywiście. Wszyscy chyba czekali na ten transfer teraz. Czwartą plotką jest Lorenzo Insigne, który przejdzie latem do Toronto. Napoli mu zaproponowało dużą dosyć pensję, znaczy no nie za dużą. I Insigne stał się upokorzony. Ale no jak na teraz, jak gra, no to była bardzo duża pensja, no bo on gra fatalnie. Wykonuje tylko rzuty karne i strzelił jedną bramkę z akcji, nawet dwie, bo jeszcze z Legią. No i myślę, że Napoli nie potrzebuje Insigne. Następnym transferem będzie Niklas Süle.
Bayern Monachium nie zaproponował mu opcji przedłużenia kontraktu, dlatego Borussia Dortmund skorzystała tego i wolnym transferem przejdzie do Borussii Dortmund. Następnym transferem letnim potwierdzonym jest Roman Bürki. Szwajcar przejdzie latem do Galatasaray. Teraz Kobel przejął jego miejsce i Bürki odejdzie do Galatasaray. Borussia Dortmund musi szukać następcy jego. Następnym zawodnikiem też było here we go. I to jest zawodnik, który przejdzie do Interu. Onana, Andre Onana, Kameruńczyk. Latem przejdzie do Interu. Będzie młodym bramkarzem, bo oczywiście Handanović jest już starszym graczem. A w Ajaxie po prostu się pokłócił, można tak powiedzieć. A więc teraz może chyba przejdźmy do plotek. Pierwszą plotką jest Paul Pogba, który ma przejść do albo Juventusu, albo do Paryża. Paryż i Juventus to bardzo dobre kluby, ale Paryż jest lepszym oczywiście. I myślę, że jednak Pogba przejdzie do Paryża, ale to może być też wielki powrót do Juventusu. No, szanse są wyrównane, no oczywiście, bo Manchester United raczej z nim nie przedłuży kontrakt, chociaż wielkie pieniądze zaproponował mu prezes Manchester United. No i ja myślę, że jednak odejdzie do Paryża, bo w Juventusie Juventus potrzebuje pomocnika, ale Paryż tak samo. Następnym transferem jest ten, który odejdzie za darmo. Paulo Dybala. Nie przedłużyli z nim kontraktu. No i interesuje się Argentyńczykiem Inter Mediolan. Inter, no wiadomo, kupił Onanę i teraz musi kupić napastnika. Bo wypożyczył Joaquina Correę, no i mają pierwokup, no ale on nie prezentuje się za dobrze. Następnym transferem jest hit transferowy, którą jest plotka, ale bardzo wiarygodna. Kylian Mbappé przejdzie do Realu Madryt prawdopodobnie, ale to już, no to agent potwierdził, że to nie było tak, że Mbappé poszedł do szatni Paryża i błagał o to, żeby przeszedł do Paryża, do tego Realu, tylko po prostu znudziła mu się Liga Francuska, bo już gra 6 lat prawie i chce zmienić ligę. Ja na jego miejscu bym wybrał Premier League lub Serie A, bo ja nie lubię La Ligi. Następnym transferem Matias Olivera, który przejdzie do SSC Napoli prawdopodobnie, bo to też jest prawie potwierdzony transfer. Oczywiście Matias jest bocznym obrońcą, który ma zastąpić Fazi Gulama i w cudzysłowie tak można powiedzieć, że Rui będzie mu czyścił korki, bo Matias Olivera jest Urugwajczykiem w Getafe podstawowym. Następnie będzie Bartłomiej Drągowski. Też SSC Napoli w jego grę wchodzi, ale też BVB.
Napoli chce kupić Drągowskiego dlatego, bo Ospinie się kończy kontrakt, a Borussia Dortmund dlatego, bo po prostu Burki odchodzi do Galatasaray. Teraz to jest wielka bomba transferowa. No to mówią całe hiszpańskie media. Robert Lewandowski ma przejść do Barcelony lub Manchesteru City. Wszyscy mówią, że jednak przejdzie do Barcelony, ale Fabrizio Romano, czyli here we go, jego słowa, mówią jednak, że przejdzie do Manchesteru City. Ja obstawiam, że przejdzie do Manchesteru City, bo ja wolę Manchester City, nie lubię Barcelony, bo wyeliminowało mój klub, czyli Napoli. 4-2, byłem upokorzony. Następnym transferem będzie Nkunku do Manchesteru United. Nkunku no potrzebują następcy Paula Pogby. Nkunku miał najlepszy sezon w karierze. Francuz w RB Lipsk. Co mogę powiedzieć o tym transferze? Nkunku bardzo się przyda Manchesterowi United i będzie tworzył duet z Bruno Fernandesem. Następny transfer to też jest hit, bo to Harry Kane przejdzie do Manchesteru United lub Manchesteru City. Manchesterze United nie spełnił oczekiwań Ole Gunnara Solskjaera, bo to on kupił Ronaldo. Ale też Cavani jest starszym zawodnikiem i on prawdopodobnie odejdzie do Ligi Argentyńskiej. Dlatego Harry Kane im się przyda, ale i też Harry Kane rozmawiał z Pepem Guardiolą, z Hiszpanem z Manchesteru City. No to też szanse są wyrównane, ale myślę, że jednak do City przejdzie. Następny transfer Ousmane Dembele. Przyspieszenie niesamowite, ale no nie należy mu się podstawowy skład, bo się pokłócił z zarządem Barcelony i prawdopodobnie przejdzie do Paris Saint-Germain, ale tego jeszcze nie wiadomo. Następnym transferem będzie Belotti. Ogłosił, że nie przedłuży kontraktu. Słyszycie, jak piesek u mnie warczy. Belotti nie przedłużył kontraktu z Torino. Ogłosił to. I prawdopodobnie przejdzie do Milanu. Napoli też się włącza w grę, ale myślę, że jednak do Milanu. Chociaż no mają Origiego. Następnym transferem będzie Erling Braut Haaland, prawdopodobnie.
Zobaczymy, czy przejdzie, bo jednak do Manchesteru City przejdzie prawdopodobnie Harry Kane. No i to wszystko zobaczymy, jak będzie. Ale ja myślę, że Haalandowi się to uda. No i teraz czas na ostatni transfer. Ivan Perisic do AC Milanu. W Interze gra bardzo dobry sezon, ale no nie aż taki, żeby spełniał oczekiwania Interu. No i myślę, że do Milanu może przejść. Bliski przejścia, ale zobaczymy. A więc ja się z wami żegnam. Kuba z MTD też się żegna.
Cześć.
I mój piesek też się żegna. A więc hasta la vista, baby! I piszcie w komentarzach, czy wam się podobał odcinek i zostawcie suba i łapkę w górę. To jeszcze raz. Hasta la vista, baby!